Dzień dobry. Latem w świnoujskiej komunikacji autobusowej doszło do kolejnej rewolucji. Po ponad 13 latach kolejny raz zmieniono całą siatkę połączeń autobusowych. Zmiany zostały wymuszone m.in. koniecznością dostosowania komunikacji publicznej do nowej sytuacji, m.in. wywołanej udostępnieniem tunelu. Nowe linie, nowe przystanki autobusowe, nowe wyzwania. O tym wszystkim porozmawiamy sobie dzisiaj z moim dzisiejszym gościem, którym jest Beata Radziszewska-Skorupa, prezes spółki Komunikacja Autobusowa w Świnoujściu.
Dzień dobry, witam serdecznie pana redaktora, witam wszystkich mieszkańców Zachodniopomorskiego.
Pani prezes, na początek. 1 września, czyli dosłownie kilka dni temu, weszły te ostateczne zmiany. No właśnie, czy ostateczne? Prosiłbym o taką krótką ocenę tego, jak z Pani perspektywy te zmiany wyglądają.
Na samym początku naszej rozmowy użył pan słowa rewolucja. Ja bym chciała użyć słowa ewolucja. Brzmi nie tylko delikatniej, ale również ten proces zmiany sieci komunikacyjnej tworzymy poprzez nie rewolucję, tylko ewolucję. Jest to materia bardzo żywa, sieć komunikacji w mieście. To jest taki krwioobieg miasta, dlatego podchodzimy do tego z wielką odpowiedzialnością i ostrożnością. To, co żeśmy zaproponowali w odpowiedzi na propozycje i ankiety od naszych mieszkańców, wdrożyliśmy, ale oczywiście jesteśmy bardzo otwarci na kolejne zmiany. Po miesiącu będziemy analizowali jeszcze raz poprzez ankiety, czy trafiliśmy w sedno potrzeb komunikacyjnych Świnoujścia.
Ale te pierwsze dni, jakie ma Pani odczucie?
Pierwsze dni są zawsze trudne, jeżeli po 13 latach są pierwsze zmiany. Wywołują wiele zaniepokojenia, jak każda zmiana w życiu człowieka. Każdy się boi tych zmian, każdy nie chciałby wychodzić ze swojej strefy komfortu. Natomiast mogę powiedzieć jedno. Przez te 3 dni przewieźliśmy około 17 tysięcy pasażerów. Nie różni to się w zasadzie w żaden sposób z analogicznym okresem roku poprzedniego. Mamy uwagi, które spływają do nas już, indywidualne uwagi od mieszkańców, że niektórym mieszkańcom faktycznie nie po drodze z nową linią, bo nie może zdążyć na pociąg, nie może zdążyć do miejsca pracy. Naprawdę są to indywidualne sprawy, nad którymi również się będziemy pochylali, bo każdy mieszkaniec jest dla nas ważny.
A poza takimi właśnie indywidualnymi jakimiś, powiedzmy, żądaniami, czy widzicie już jakiś problem, który można systemowo poprawić, coś zmienić?
O, dużo, <laughs> dużo przede wszystkim jeżeli chodzi o infrastrukturę, tak? Ja nie chcę mówić w tej chwili tylko i wyłącznie o taborze naszym, który no, jak w każdej komunikacji autobusowej w Polsce czy też miejskiej wymaga ogromnych nakładów, ale dla nas jest też bardzo istotna infrastruktura przystankowa. W mieście Świnoujściu mamy 213 przystanków, z tego tylko 77 wiat przystankowych. Mamy zaplanowane wspólne działania z miastem w tym kierunku, żeby to ujednolicić, poprawić, a przede wszystkim, żeby cała infrastruktura przystankowa była i służyła dobrze mieszkańcom, żeby ona była czytelna, jasna i dogodna. Cały czas pracujemy nad tym i systematycznie będziemy to poprawiać.
Do tych spraw takich inwestycyjnych jeszcze wrócimy, natomiast ja teraz chciałbym jeszcze dopytać o tę informację zwrotną, bo to, że docierają do Was bezpośrednio jakieś sygnały, pewnie gdzieś z rozmów, które przeprowadzają kierowcy, ale też czekacie chyba na te informacje również tutaj w siedzibie komunikacji.
Tak, tak, panie redaktorze, bardzo dużo maili dostaliśmy. Chyba wczoraj, czy to bardzo dużo, około 10 maili dostaliśmy. Spływają do nas również informacje z Urzędu Miasta, bo do Urzędu Miasta również mieszkańcy piszą, że z pewnych rzeczy są zadowoleni, a z pewnych nie. My to wszystko zbieramy, odpowiadamy indywidualnie zawsze na każde zapytanie, czy też prośbę, czy też skargi, bo takowe są, przecież jest to materia ludzka. Czy to chodzi o pracę kierowców, czy o spóźnienia się autobusów, czy też przez nieuwagę czasami zdarzają się sytuacje, że kierowca ominie przystanek. Życie. Po prostu. Reagujemy natychmiast na takie sytuacje.
W momencie zapowiedzi tych zmian, którym ta pierwsza tura, przypomnijmy, to był 1 lipca, jeżeli dobrze pamiętam, i w czerwcu, kiedy zostały zapowiedziane te zmiany, od razu też przystąpiliście do zbierania opinii.
Mhm. Tak.
Jeździł autobus po całym mieście, można było rozmawiać z przedstawicielami komunikacji autobusowej. Czy coś podobnego teraz planujecie?
Tak, po miesiącu wrześniu będziemy planowali, to już właśnie powiedziałam, że chcemy zanalizować cały miesiąc wrzesień, żeby odnieść się miesiąc do miesiąca czy poprzedniego roku szkolnego, czyli na przykład wzięlibyśmy marzec albo kwiecień pod uwagę, a jak w tej chwili we wrześniu będzie, bo chodzi o młodzież i dzieci uczęszczające do szkoły, jak ten potok pasażerów będzie, ale również czy dopasowaliśmy wszystkie sieci do potrzeb mieszkańców. Będziemy robili również taką ankietę i będziemy zbierali opinie po zakończonym wrześniu.
Jedną z takich zmian, które również nastąpiły teraz od września, jest brak możliwości zakupu biletu autobusowego u kierowcy. Informowaliście przez cały sierpień o tym, że już nie będzie takiej możliwości. Co w zamian? Jaka jest reakcja na to wśród ludzi? Bo tu dobrze wiem, że tutaj dziwne sytuacje chyba się zdarzają.
Mhm.
Jestem sama świadkiem sytuacji, że bardzo młody człowiek podchodził w dniu wczorajszym do kierowcy z pieniążkiem, a że chciał kupić u pana kierowcy bilet. No, wskazaliśmy, że już teraz nie ma takiej sytuacji, ale była również taka sytuacja, że starsza pani powiedziała, ale co to za zmiana, my zawsze zmiany jesteśmy w stanie przyzwyczaić się, tak? Budzi, tak jak powiedziałam na początku, budzi to zawsze pewien dysonans, tak, że nie można kupić, bo żeśmy od tylu lat byli przyzwyczajeni do zakupu biletów u kierowcy, tak? Ogrom ludzi przyzwyczaiło się, nie mamy tak znaczących uwag co do tego. Większość osób naprawdę cieszy się, że mogą korzystać z aplikacji, tak, które mamy. Tym bardziej, że od 1 września jesteśmy we współpracy z aplikacją Jakdojade, która jest naprawdę ogólnopolską, bardzo dobrą aplikacją. Od 1 października ta aplikacja będzie również, poprzez tą aplikację będzie możliwość zakupu biletu, jak i również sprawdzenia w czasie rzeczywistym, gdzie dany autobus jest, czy ile minut ma spóźnienia, tak?
Jak już poruszyła Pani temat aplikacji, bo w tej chwili funkcjonuje inna z aplikacji, czy ona pozostaje z nami?
Także Tak, oczywiście. Będą te dwie aplikacje plus GoPay i Mobilet. To są cztery możliwości poprzez elektronicznego zakupu poprzez aplikację. No i oczywiście kasowniki w autobusach, jak i również sieć różnych punktów handlowych na terenie miasta, gdzie można kupić bilety. Mamy sygnały od osób, które prowadzą te punkty handlowe, że po 3 dniach już przyjeżdżają do nas, żeby kupić kolejną transzę biletów, bo bardzo dużo ludzi kupuje bilety właśnie w tych punktach.
Czyli jednak jest kwestia czasu, że ludzie potrzebują tego czasu, żeby się przyzwyczaić.
Tak, tak.
No okej.
Każda zmiana wymaga czasu. Mhm.
Już poruszyliśmy delikatnie temat tych inwestycji. To nie tylko oczywiście chodzi o wiaty przystankowe, ale przede wszystkim chyba o autobusy. Jest to główne narzędzie pracy komunikacji autobusowej.
Tak.
Jak wygląda ta sytuacja w tej chwili? Bo ostatnie autobusy zostały zakupione chyba 4-5 lat temu?
2 lata temu, w 2023 roku.
Okej, ale to był po drodze jeszcze jakiś przetarg, który został też unieważniony, więc tych autobusów zapewne brakuje.
Unieważnione. Tak, tak.
Jak to wygląda w tej chwili?
Brakuje. Na dzień dzisiejszy komunikacja autobusowa w Świnoujściu dysponuje taborem 23 autobusów, z tego 10 autobusów jest z 2010 roku, czyli ma już 15 lat. 3 autobusy mamy z 2013 lat, czy z 2013 roku, 6 autobusów z 2018 roku i 5 z 2023 roku.
Te autobusy mają przejechane w zależności te najstarsze ponad 700 tysięcy kilometrów, także te 15-letnie autobusy za chwileczkę będą musiały odejść po prostu na emeryturę, tak? Ich czas skończy się, bo średni czas przejazdu autobusami to jest około miliona kilometrów.
A jakie są szanse, żeby te autobusy się pojawiły? No bo właśnie ten przetarg, który został unieważniony, on wiązał się z tym, że po prostu dostawca nie miał szans wywiązać się z tego kontraktu.
Wywiązać się ze zobowiązań.
Był na testach ostatnio autobus elektryczny. Na co możemy liczyć?
W tym roku mieliśmy dwa testy. W styczniu mieliśmy chiński autobus, mały bus, cieszył się ogromnym powodzeniem, a teraz mieliśmy 18-metrowy autobus przegubowy, czyli najdłuższy, który może jeździć po naszych drogach jako komunikacja publiczna, więc cieszył się również ogromnym zainteresowaniem. Nasze plany, nasza strategia jest następująca. W tym roku składamy i będziemy aplikowali do Szczecińskiego Obszaru Metropolitalnego, do tegoż stowarzyszenia, które dysponuje środkami Unii Europejskiej poprzez Urząd Marszałkowski na zakup 5 autobusów elektrycznych, bo w tej chwili nie ma dofinansowania na autobusy spalinowe czy też Euro 6. Natomiast również wiem, że miasto przygotowuje się do też pozyskania środków finansowych na zakup autobusów, przynajmniej 6 autobusów też elektrycznych. Czyli jeżeli i te wnioski będziemy składali do końca roku, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z naszymi założeniami, przygotujemy stosowne dokumenty, ogłosimy przetarg i wszystko będzie w sposób prawidłowy przeprowadzony. Myślę, że w pierwszym kwartale, najpóźniej w drugim kwartale 2027 roku pozyskamy nowych 10, być może 11 autobusów elektrycznych.
Powiedzmy też, dlaczego to jest tak istotne, żeby tych autobusów było jak najwięcej. Tak jak mi się wydaje, tak jak na ile ja znam temat komunikacji autobusowej, jednak najważniejsze nawet nie jest sama sieć tych autobusów, tylko ich częstotliwość kursowania.
Tak, tak.
To w tej chwili chyba linia numer 2 jest tą, która najczęściej kursuje w ciągu dnia, bo 3 razy w ciągu godziny.
Tak, tak. Większość, w zasadzie wszystkie autobusy zrobiliśmy, żeby jeździły w toku co pół godziny. Natomiast zgadzam się z panem redaktorem i to jest no chyba każda spółka zajmująca się komunikacją publiczną chciałaby, żeby mieć w dyspozycji wystarczającą ilość taboru, który jest sprawny, nie psujący się. <laughs> Natomiast nie jesteśmy w stanie w tej chwili zwiększyć częstotliwości kursowania autobusów z powodu braku takiej floty, tak? Braku takiego taboru. Proszę pamiętać, że no, 15-letnie autobusy mają prawo się już psuć. Mam świetny zespół warsztatowy i mechaników, którzy naprawdę bardzo dbają o nasze autobusy, sami się szkolą, doszkalają, sami naprawiamy, dokupujemy dużo sprzętu do napraw tych naszych autobusów, ale na przykład ostatni taki przykład, no jeden autobus prawie już stoi nam miesiąc czasu na warsztatach, bo nie jesteśmy w stanie zakupić szyby bocznej. No, wydzwaniamy, staramy się gdzie, no i jeden autobus mamy wyłączony.
Apel do świnoujskich szklarzy, może wy pomożecie? <laughs> Obawiam się, że to byłoby zbyt proste, żeby mogło się.
<laughs> To chyba tak. Zbyt proste, tak, oczywiście. Szyby muszą mieć atesty odpowiednie zabezpieczenia. Mhm.
Autobusy to jedno, ale też kadra. Bez kierowców autobus nie pojedzie jeszcze na tym etapie, co chińskie autobusy bezzałogowe. Nie jesteśmy autonomiczne, dokładnie nie jesteśmy.
Autonomiczne. Mhm.
Jak to wygląda? Jak wyglądają sprawy kadrowe w komunikacji?
Mhm. Braki, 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 jak w każdej komunikacji w Polsce. Nie wiem, jak jest w Europie. W tej chwili 1 września zatrudniłam dwóch kierowców na pełen etat i jedną osobę na 1/4 etatu, ale to i tak nam brakuje do zabezpieczenia i spokojnego funkcjonowania w nowej siatce połączeń.
To wynika, te braki wynikają po prostu z braku chętnych, czy też z ograniczonych środków finansowych?
Trudno mi na to pytanie jednoznacznie odpowiedzieć. Ja myślę, że ta odpowiedź powinna być taka zdublowana. Jeden czynnik i drugi ma znaczenie. Ja chciałabym tylko powiedzieć, że od 1 września wszyscy kierowcy w naszej komunikacji otrzymali podwyżki 500 zł. Te podwyżki będą w przyszłym roku, nie tylko ta, która jest zawsze waloryzacyjna, ale również dodatkowa podwyżka wynagrodzenia zasadniczego dla naszych kierowców, bo to jest naprawdę ciężka praca. Ja ich podziwiam, jestem pełna uznania dla ich poświęcenia, szczególnie w tym teraz okresie zmiany, no, gdzie po prostu wypracowują nadgodziny, zastępują innych, którzy są chorzy. Proszę pamiętać, że kodeks pracy też mówi, że należy dać każdemu pracownikowi urlop. Nasze Świnoujście jest miejscowością uzdrowiskową, turystyczną. Trudno wypuścić wszystkich w okresie
Zwłaszcza latem.
wakacyjnym na urlopy. Także nasi kierowcy naprawdę chapeau bas, Są trudności z pozyskiwaniem nowych pracowników. Na przyszły rok mam zabezpieczone środki. Być może wprowadzimy taki system, że będziemy sami finansować szkolenie na kategorię D plus 95, no i wtedy na podstawie umowy, takiego kontraktu będziemy trzymali już mocno takich pracowników, żeby nam nie uciekli, jak to kiedyś było.
Miałem się właśnie o to zapytać, że podwyżka to jest jednak ten motywujące działanie.
<laughs> Tak. Tak.
Czy trudno jest utrzymać tych doświadczonych kierowców?
Mhm. Ja myślę, że oni też kochają ten zawód i dlatego są emocjonalnie związani nie tylko z komunikacją, ale ze Świnoujściem. Wiadomo, że każdy chce żyć godnie i spokojnie, a to zapewnia godziwe wynagrodzenie. Wszystko robimy i Urząd Miasta, i pani prezydent również stara się, żeby to wynagrodzenie dla naszych kierowców było stabilne i takie, żeby była z tego satysfakcja.
Widziałem, że ogłoszenia o tym, że trwa nabór na kierowców, jest chyba na każdym autobusie w tej chwili. Jest na tyle autobusu jest taka bardzo wyraźna nalepka.
Tak. Mhm.
Jeżeli ktoś chce spróbować swoich sił, chyba to jest ten moment, kiedy możemy zaapelować o to.
Bardzo, bardzo serdecznie zapraszam wszystkich młodych, nie tylko młodych ludzi, i panie, i panów do naszej spółki.
Spróbujcie.
Zawsze jesteśmy otwarci na wsparcie i bardzo chętnie wszystkich przyjmiemy, aby dołączyli do naszego zespołu.
Dobrze, kolejny temat związany z komunikacją autobusową, wdrażanie systemu informacji. Od już dłuższego czasu pojawiają się na niektórych przystankach autobusowych elektroniczne tablice. Mamy też możliwość jakby korzystania poprzez aplikację z tego systemu odnajdywania autobusu, gdzie jest w czasie rzeczywistym.
Mhm. Tak.
Jak przyszłość tego systemu wygląda? Czy jest szansa, że te stare papierowe rozkłady jazdy odejdą do lamusa, bo będziemy skorzystać tylko i wyłącznie z tego rzeczywistego czasu przejazdu autobusów?
Mhm, mhm. Jest to również nie tylko w naszej strategii wieloletniej, ale to jest również nasze marzenie, tak? Jest to bardzo duże udogodnienie przede wszystkim dla pasażerów, tak? Ta bezpośrednia informacja na tablicach czy trzywersowych, czy pięciowersowych, tak? Niemniej jednak mają Państwo świadomość, że to są ogromne nakłady i środki finansowe, żeby takie tablice zamontować. Myślę, że w niedługim czasie, przede wszystkim we współpracy z miastem, tak, będziemy mogli poinformować Państwa, że na przykład w perspektywie 2-3 lat główne przystanki, wiaty przystankowe będą miały właśnie takie tablice elektroniczne. Mamy na dzień dzisiejszy tylko 6 tablic tak zwanych e-papier, które też nie są tanie, bo jedna taka tablica kosztuje 30 tysięcy.
I one są już, że tak powiem, mieszkańcy są zapoznani z tą tablicą i faktycznie korzystają z tej informacji, nie tylko wzrokowej, ale też jest to informacja dla osób niedowidzących, bo jest odtwarzany głos z informacją rozkłady.
Gdzie te tablice w tej chwili są? Plac Wolności na pewno.
Ulica Słowackiego,
Oj,
przy UBB, tak, tak, te najważniejsze, które są.
czyli te najważniejsze węzły w tej chwili. Okej.
No mówię, nie jest ich dużo, jest 6, tak? Ale wolałabym też i chciałabym, żebyśmy mieli te elektroniczne, tak? No jednak świat idzie w sposób elektroniczny. Chcielibyśmy dorównać.
Jak już przy przyszłości, co jeszcze nas czeka?
Mhm.
Jakie są plany komunikacji autobusowej na ten najbliższy rok, dwa?
Przede wszystkim, no, najbliższy rok to przede wszystkim przygotowanie dobrych dokumentów do przetargu i liczymy, że wszystkie firmy, które produkują autobusy, zgodnie z naszym zapotrzebowaniem staną do naszego przetargu i będziemy mogli podpisać umowy i wtedy tylko czekać na wykonanie, wyprodukowanie tych autobusów w pełni ekologicznych, zeroemisyjnych, elektrycznych, bezpiecznych.
Nie wiem, jaka jest perspektywa, którą pani się zapatruje.
To jest nasz priorytet, ale również infrastruktura przystankowa. Tak jak mówiłam, 77 wiat jest tylko w naszym mieście, jednak mieszkańcy stoją często przy tylko słupkach przystankowych, no, czy deszcz, czy słońce, upał, tak. No, chcielibyśmy tutaj również w porozumieniu z miastem zdecydowanie poprawić tą infrastrukturę, nawet w rozkładach jazdy, w schematach linii, wszystko sukcesywnie, powoli poprawiamy, no ale też tego nie zrobimy w ciągu pół roku.
W wielu miastach jest już prowadzona bezpłatna, całkowicie bezpłatna komunikacja autobusowa. Trwa dyskusja w innych miastach. Wiadomo, że zawsze ta komunikacja autobusowa jest w jakiś sposób dotowana.
Mhm.
Czy również my w przyszłości możemy spodziewać się, Pani zdaniem, czegoś takiego, że w ogóle odejdziemy od biletów w autobusach?
Cieszę się, że podpowiedział Pan, że moim zdaniem, tak? Chyba moje zdanie tu nie powinno mieć znaczenia. Zdanie miasta, pani prezydent, radnych jest najistotniejsze. Czy miasto stać na to, żeby dać mieszkańcom kolejny przywilej w bezpłatnej komunikacji. Miasta o ogromnym potencjale, na przykład Polkowice, które mają KGHM <laughs> tak za sobą, stać ich na to, tak? Są różne, czy miasto Zabierzów, czyli ogromne Przychody z podatku CIT z lotniska Balice, tak samo stać. To są decyzje już nie nasze, my jesteśmy operatorem przewozów, operatorem komunikacji, natomiast organizatorem jest miasto. Uważam, że w tej chwili bilety po złotówce dla mieszkańca z kartą mieszkańca to jest naprawdę tak niewielka kwota i dziwię się, że czasami dają się złapać przez naszego przesympatycznego kontrolera biletów autobusowych.
Naprawdę zdarzają się jeszcze takie przypadki?
Oczywiście. Są też bilety za 30 zł
Miesięcznie.
na kartę mieszkańca na cały miesiąc, za 30 zł na każdą linię autobusową, ile razy kto chce. Naprawdę to nie jest wysoka kwota, żeby zakupić bilet sobie miesięczny.
Sam jestem posiadaczem tego karnetu, także tak, bardzo wygodne.
<laughs> I jest to wygodne i bezpieczne. Naprawdę zachęcam do kupowania właśnie biletów tych miesięcznych, dziesięciodniowych. To jest naprawdę wygoda.
Proszę mi powiedzieć, bo rozmawiając jeszcze przed nagraniem, poruszyliśmy temat, którego jeszcze do tej pory nie poruszyliśmy, czyli organizacja ruchu w mieście, czyli coś, na co właściwie komunikacja nie ma wpływu, ale bardzo odczuwa. Korki, źle zaparkowane samochody, godziny szczytu.
Tak.
Można coś z tym zrobić?
Porusza Pan bardzo drażliwy temat. Często, dlatego też podziwiam moich kierowców, że potrafią trzymać nerwy na wodzy, jak to się mówi. Natomiast czasami są sytuacje naprawdę bardzo trudne. Mieliśmy w tym roku podczas wakacji sytuację, że autobus nie mógł wyjechać z jednego miejsca, ponieważ tak zablokowany został wjazd i wyjazd. Mówię tutaj o przystanku przy wiatraku tak zwanym, tak? 40 minut czekał autobus z pasażerami, żeby mógł przejechać dalej. Nieodpowiedzialne poruszanie się, nie mówię, że mieszkańców, ale użytkowników dróg publicznych powoduje ogromne utrudnienia dla nas. Za utrudnieniami wiążą się opóźnienia. Ale być może są też czasami dobre strony, tak jak dwa przystanki na ulicy Karsiborskiej, które tutaj żeśmy zaproponowali. Są to dwa przystanki na żądanie. Autobus, który zatrzymuje się na tym przystanku, bo stoją ludzie albo już wysiadają. To jest przystanek od 3 dni. Okazuje się, że udrożniliśmy niechcący ruch wyjeżdżających z ulicy Steyera i Karsiborskiej właśnie na tą główną ulicę do tunelu, tak? Tam są zawsze korki, a teraz jakoś tak niechcący się udało. Natomiast mam ogromny apel do wszystkich rodziców, którzy odwożą swoje dzieci na ulicę Narutowicza do szkoły podstawowej, o to, żebyście parkowali nie bezpośrednio przed wejściem do szkoły. Proszę parkować swoje samochody przynajmniej 50-100 metrów od bram szkoły i wykorzystać ten spacer na rozmowę ze swoimi dziećmi. Państwo odwozicie swoje dzieci, jedno, dwoje do szkoły, a my, szanowni Państwo, odwozimy wszystkie dzieci ze Świnoujścia. Niemożliwość zaparkowania naszego autobusu to jest ogromna kolizja i utrudnienie. Nie chcemy prosić policji czy też Straży Miejskiej o to, żebyście Państwo przesunęli się. Proszę wykorzystać ten spacer na rozmowę z dzieckiem.
Tym bardziej, że sprawa dotyczy tej linii numer 9, która właściwie dedykowana jest szkołom.
Szkolna jest dedykowana szkolna, żeśmy ją uruchomili, bo widzieliśmy takie potrzeby i w konsultacji ze wszystkimi dyrektorami szkół po feriach, czyli 15 lutego tego roku już żeśmy uruchomili tą linię.
Pani prezes, dwa ostatnie pytania. Minął rok od objęcia przez Panią stanowiska. Jak Pani podsumuje ten rok? Czy spodziewała się Pani takich wyzwań?
Bardzo pracowity, pełen emocji, pełen wzlotów i upadków moich, tak, bo ogrom, ogrom zadań, ale dzięki współpracy i tworzeniu zespołu, który miałam możliwość skupienia wokół siebie, uważam, że zadania, które przed nami są i które są wyznaczane nie tylko przez miasto, radnych, mieszkańców, ale też Radę Nadzorczą, zrealizujemy je. Wymaga to cierpliwości, ale damy radę. A ja osobiście jestem dumna z tego, że mogę właśnie z tym zespołem ludzi pracować dla mieszkańców Świnoujścia, bo Świnoujście jest przepiękne.
Ostatnie pytanie. Jeden cel, gdyby musiała Pani wybrać, to jedną rzecz, którą najbardziej chciałaby Pani zrealizować w temacie komunikacji miejskiej w ciągu najbliższych 2-3 lat.
Bezpieczna, ekologiczna, dostępna komunikacja dla wszystkich mieszkańców i turystów poprzez dobrą infrastrukturę przystankową i modernizację taboru.
To chyba by było najważniejsze, choć komunikacja autobusowa w Świnoujściu zajmuje się również strefami płatnego parkowania i miejskimi parkingami niestrzeżonymi. Tam też jest ogrom działań i pracy i chcemy doszczelnić system opłat.
Ale o tym porozmawiamy sobie przy innej okazji.
Kiedy indziej. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dokładnie. Apel do wszystkich użytkowników komunikacji autobusowej. Trochę cierpliwości, zmiany czasem są potrzebne. Dajcie jeszcze komunikacji trochę czasu, na pewno to wszystko zostanie dopracowane. Proszę Państwa, moim gościem była dzisiaj prezes spółki Komunikacji Autobusowej w Świnoujściu, pani Beata Radziszewska-Skorupa.
Dziękuję, panie redaktorze. Dziękuję Państwu również. Do zobaczenia w autobusach komunikacji autobusowej w Świnoujściu.
Dziękuję. Do widzenia.